Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. W dzisiejszym odcinku zapraszam Państwa do krainy muzyki. Mam napisane tak, muzyk or, organista, nie wiem, zaraz się dowiemy. W każdym bądź razie dowiedziałem się tuż przed wywiadem, że to jest pan doktor. Ktoś mi podpowiedział, że to nie jest takim sobie muzyk, tylko to jest doktor muzyk. <laughs> Także z doktorem muzykiem, dobra, żarty żartami, gościem moim i Państwa Jakub Brawata. Dzień dobry, Jakubie, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Patrzę, jesteś w kamerze, nie uciekłeś mi, dobra, to gramy. Cykl ma za zadanie pokazać ludzi, którzy są w jakiś sposób związani z miastem, którzy robią fajne rzeczy, no i których z wielką przyjemnością reklamuję, tak jak Ciebie tutaj. Pytania padają zawsze te same od dziewięciu lat. Kto by pomyślał, że to już dziewięć lat. Lecimy. Częstochowianin?
Urodzony w Częstochowie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku.
Aha.
Zamieszkały w Częstochowie z krótką, siedmioletnią przerwą na studia w Akademii Muzycznej w Łodzi.
W Łodzi. To jest tak, że ty jesteś pianistą czy organistą?
Nie jestem pianistą, organistą nie jestem, <laughs> więc to są jakieś błędne informacje.
Tak? Dobra. O nie, no to ja już wykreślam.
Jestem również teoretykiem muzyki. Udało mi się ukończyć drugi fakultet na Akademii Muzycznej, czyli jestem dyplomowanym teoretykiem muzyki.
Mhm. Teoretyk muzyki to taki, który tam bada...
To jest taki człowiek, który, tak jak mówisz, bada muzykę, ale ma uprawnienia do uczenia przedmiotów teoretycznych, takich jak historia muzyki, harmonia, kształcenie słuchu w szkole muzycznej.
Aha. Kuba, czy to jest tak, że ty jesteś obciążony dziedzicznie? To znaczy w rodzinie byli muzycy i ty tą drogę wybrałeś? Czy raczej nie?
Tak, je, można powiedzieć, że jestem obciążony muzycznie. Mój ojciec był przez ładnych parę lat dyrygentem Częstochowskiego Chóru Kameralnego przy Filharmonii Częstochowskiej, a mama ukończyła wychowanie muzyczne na naszym teraz uniwersytecie, wtedy to była Wyższa Szkoła Pedagogiczna.
No. Czyli ty nie miałeś wyjścia. <laughs> Bo mnie, wiesz, właśnie dlatego, bo ja tak Brawata, Brawata, to nazwisko mnie, mnie, więc po tacie, wie, tak, tak, Janusz Brawata, dlatego tak właśnie coś kojarzyłem.
Tak, Janusz Brawata, tak.
E, ale ym, to jest tak, że jak ja rozmawiałem z świętej pamięci Zbyszkiem Wodeckim, to on mówi, że on miał taki moment w dzieciństwie, że ojciec kazał mu ćwiczyć, a chłopaki szli grać w piłę i że było mu przykro, że to później jak gdyby się wyprostowało i, i nie ma żalu, ale że pamięta, że były takie ciężkie momenty. U ciebie też tak było?
No nie da się ukryć, yy, za młodych lat szkoły podstawowej, no nie za bardzo człowiek chciał jeszcze wtedy ćwiczyć.
Aha.
Na szczęście udało mi się yy, dostać do klasy fortepianu w szkole średniej do Roberta Gawrońskiego, który no, otworzył mi oczy na pewne sprawy, potrafił, wskazał mi drogę pianistyczną i jakoś tak to się potoczyło później, że coraz chętniej zacząłem ćwiczyć, coraz bardziej mi to sprawiało przyjemność i tak zostało.
Mhm. Aha, czyli rozpalił ta, tą iskierkę.
Zdecydowanie tak.
<laughs> Muszę Państwu powiedzieć, że Robert Gawroński, nauczyciel Jakuba, był u mnie w programie, ale to nie koniec sensacji, bo y, ja rozumiem, że wy tworzycie duet teraz
No, od dwa tysiące czternastego roku gramy e, z panem profesorem Robertem wspólnie e, na cztery ręce, na dwa fortepiany.
razem. Mhm.
E, Wchodzimy również w skład ze-, większego zespołu kameralnego z perkusją, z Filipem Filipskim i Marcinem Serwacińskim.
Aha.
E, Nagraliśmy dwie płyty w międzyczasie, więc dzieje się zdecydowanie.
No ma... Mhm. Dzieje się. No Marcin Serwaciński był, zresztą to per, per, percussion w Filharmonii Częstochowskiej.
Tak jest. I Filip Filipski zdaje się też chyba był u ciebie już też na, na Akademii.
Ja bym nie... Tak? Ach, to
I też już jest, też już teraz Filharmonia Częstochowska.
też. Em, To jest tak, że mm, mm, Łódź, tak? Mówimy o Akademii Muzycznej i cały czas jest fortepian.
Zgadza się. Tak.
Cały czas. Nie było tak, że na początku na coś innego, bo masz za małe ręce, a potem na coś.
Nie, nie, nie.
Od początku do końca.
Od początku był fortepian. Krótki epizod miałem w średniej szkole, że chciałem spróbować czegoś nowego. Jako dodatkowy fortepian u Michała Konopelskiego kontrabas przez rok czasu dotknąłem.
Aha. No tak, bo jesteś kawał chłopa, to <laughs> instrument pasuje. Em, Ja zawsze uwielbiam ten dowcip, że jeden kontrabasista lata po całym gryfie, a drugi praktycznie w innym miejscu i, i barman odpowiada klientowi, dlaczego tamten ten, a ten ten, bo tamten szuka, ten już znalazł.
<laughs> Już znalazł, tak, dokładnie tak.
<laughs> Bardzo mnie bawi ten dowcip. Dobrze, e, jest, e, poplotkujmy, bo to też taki trochę program. E, Gotujesz?
Jak mam tylko chwilę czasu, to tak.
Mhm. A jeżeli już, to co największą frajdę sprawia ci w kuchni? Robienie czego? Przygotowywanie jakiego posiłku?
E, lubię robić tak zwany przegląd lodówki.
Aha, i co wychodzi?
E, co, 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 co się nawinie, to ląduje w garnku.
<laughs>
E, lubię czasami poeksperymentować, zgadza się.
Czyli eksperymenty. No dobra, ale ja bym cię zaprosił na kolację. To co na talerzu, żebyś powiedział, ale mnie ten Kowalski ugościł?
No, goloneczka.
Goloneczka, aha.
<laughs>
No to jedni mówią tatar, drudzy mówią goloneczka. <laughs> No dobrze, ja też goloneczkę lubię. Y, Jest czas na czytanie książek?
Yy, mało.
No bo, no bo poważnie trójka?
Przy trójce dzieci muszę powiedzieć, że trójeczka, tak jest.
No brawo. Y, Ale jeżeli już, to co to jest za literatura? No nie mówimy o przygotowywaniu się do zajęć, no bo to wiadomo, ale... No.
Yy, ciężko jest mi teraz powiedzieć, bo naprawdę yy, przeczytałem ostatnio yy, Baba, powrót, yy, Droga do Babadag Stasiuka i, i no, zrobiło to na mnie jakieś tam wrażenie, tak.
Mhm. Wrażenie. Mhm. E, Jeżeli o gust muzyczny bym zapytał, muzyka, doktora <laughs> teorii muzyki. E, O inaczej, proszę mi wymienić trzy zespoły muzyczne, które, y, y, które no, poważasz, które uważasz, że, że są świetne.
Ale z muzyki rozrywkowej?
Tak, z muzyki rozrywkowej.
Okej. Pierwszym zespołem, który zrobił na mnie wrażenie w czasach wczesne, wczesnej podstawówki, powiedzmy wczesnego liceum, to był Queen. To był czas, kiedy Freddie zmarł i ta takie, jak taka, taka popularna się zrobiła wtedy ten.
Mhm.
I ja też podążyłem tą inspiracją.
Mhm.
Później był zespół The Police, który już wtedy nie występował, ale i razem ze, powiedzmy, Sting, to też jest jakby ta, jakby ja ich traktuję jakby jako jeden.
Mhm. Jedna działka, tak.
A trzecie, e, jakbym miał teraz powiedzieć, ojejku, może Deep Purple.
Tak.
To, to taka klasyka.
Myślałem, że Genesis będzie albo, albo Pink Floyd, albo Peter Gabriel.
Genesis, Genesis też, też. Albo jeszcze, no nie, no okej. No to jeżeli już jestem pianistą, no to Emerson, Lake and Palmer.
<laughs> Dobra. No, znam doskonale. E, No dobrze. E, Jest jakiś film, który był dla ciebie ważny?
Bardzo e, lubiłem powracać do filmu, e, jednego z pierwszych filmów e, Guya Ritchiego, Snatch.
Znaczy, no, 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 no.
Tłumaczano nas jako Przekręt, tam z główną rolą Brada Pitta jako cygańskiego boksera.
Tak, tak. Tak, tak.
Niesamowita sprawa, jeśli chodzi o montaż i prowadzenie narracji. Naprawdę wracałem do tego filmu kilka razy.
Mhm. Mhm. Pan profesor powiedział Amadeusz. <laughs> Też się uśmiechnąłem.
Również.
E, No dobrze. E, Kino było, literatura była, kuchnia była, muzyka była. Czy, e, e, czy Jakub Brawata ma jeszcze jakieś inne pasje poza e, muzyką?
Eee, lubię spędzać wolny czas, e, chodząc na mecze piłkarskie mojego syna. Mój syn od e, zeszłego roku zaczął e, uczęszczać na, do, do szkółki piłkarskiej e, i jeżeli tylko mam taką możliwość, to lubię się wybrać, pooglądać co K S Stradom Częstochowa.
Tak? A co to za szkółka? Aha, aha,
I w tej, w tej szkółce, zresztą drugi syn też od tego roku też jakby kontynu-, współ-, no, tak samo bierze udział w tych zajęciach. No i później z tymi z moimi synami wieczorkami, jak jest dobry mecz, to lubimy sobie również wspólnie go obejrzeć. Kibicujemy F C Barcelonie.
aha. Ale to trzech synów jest?
Nie, najstarsza jest córka.
<laughs>
Córka jest yy, harfistką w szkole muzycznej yy, w drugim stopniu.
Czyli poszła tak, a chłopaki raczej w piłę niż instrumenty.
Chłopak starszy chodził do pierwszego stopnia muzycznego, skończył w zeszłym roku w klasie organów u Jana Mroczka, ale powiedział, że na razie robi sobie przerwę w karierze muzycznej.
Aha. Aha. No, Jan Mroczek był u mnie w programie, zresztą świetny gość. E, Tu jest właśnie to, o czym rozmawialiśmy. Czy zmuszać, czy nie zmuszać, prawda? Czy, czy wywierać tą presję, czy, czy nie? Czy, czy później nie będzie na przykład żałował? Ja bym chciał cię zapytać jeszcze o jedną rzecz, bo to jest tak, że jak ja rozmawiam e, na przykład, była u mnie mm, śpiewaczka operowa, e, no to ona mówi, że ona codziennie musi przynajmniej, ale to jest minimum godzinę, e, ćwiczyć głos, no bo to jest, tu ma swój instrument i, e, no i po prostu nie, nie może sobie pozwolić na to, że pojedzie na tydzień i nie będzie ćwiczyć, bo później do tego będzie musiała dochodzić dwa czy trzy razy dłużej. Czy w przypadku pianistów też tak jest?
Yy, tak, zdecydowanie tak. Yy, powinniśmy robić to yy, tak jak każdy yy, zawodowy muzyk codziennie. Oczywiście nie zawsze jest to możliwe z racji obowiązków chociażby dydaktycznych w szkole czy tam na uczelni.
Mhm.
Yy, ale jak to kiedyś powiedział chyba Rubinstein, że Jak jeden dzień nie poćwiczę, to jest w porządku. Jak dwa dni nie poćwiczę, to ja już to słyszę. A jak trzy dni nie poćwiczę, to słyszy to moja publiczność.
Aha, tak powiedział, ładnie.
Chyba tak, chyba tak powiedział, z tego co pamiętam.
No, no. Ale to co, jesteś pracocholikiem?
Nie, nie, nie.
Nie, bez przesady.
Jest po prostu tyle dużo tych obowiązków, że po prostu no, trzeba to wszystko jakoś ogarnąć.
Mhm. Jaki jest w ogóle twój stosunek do Częstochowy? Co ty w ogóle sądzisz o tym mieście?
No jest to moje miasto. Jestem tutaj od zawsze, od, od, od urodzenia. Tak jak już powiedziałem, z krótką przerwą, ale wróciłem. Tu się odnajduję, tu staram się robić wszystko jak najlepiej potrafię
Mhm.
pod względem yy, dydaktycznym na, na uczelni, w szkole muzycznej również. No chciałbym kontynuować rozwój tej naszej pięknej muzyki tutaj u nas w Częstochowie, żeby jak najwięcej się działo, jak najlepiej.
Mhm. Mhm. M- Możemy cię gdzieś usłyszeć? W ogóle coś jest
Tak, dwudziestego trzeciego października jako finałowy koncert w ramach jubileuszowych dwudziestych Dni Organowych organizowanych w Częstochowie przez już wspomnianego Jana Mroczka wystąpimy właśnie razem z Janem i profesorem Robertem na koncercie dwudziestego trzeciego października o godzinie osiemnastej w auli Zespołu Szkół Muzycznych w Częstochowie na ulicy Jasnogórskiej, gdzie wykonamy z profesorem na dwa fortepiany utwory Roberta Schumanna, Francisa Poulenca.
dwudziesty trzeci o osiemnastej.
Zgadza się.
I to jest na Jasnogórskiej aula.
Tak jest.
Jeżeli tylko będę, to ja bardzo, bardzo chętnie, tym bardziej, że ja nie byłem nigdy w życiu na e, k- koncercie, gdzie gra dwóch pianistów.
Serdecznie zapraszamy.
Nie, znaczy no Marek i Wacek, ale to w telewizji, no. E,
Wbrew pozorom jest trochę literatury yy, napisanej na, na taki skład kameralny tych, tych zespołów.
tak, jest sporo.
Tak. Tak.
To jest, no to dobrze, to się trzeba cieszyć, bo czasami jest tak, że y, jak ja realizuję spektakl teatralny, to problem jest z tekstem. No bo nagle masz pięć kobiet, jednego faceta. Znajdź, y, y, wiesz, y, tekst dramatu, który będzie pasował jeszcze do na przykład takiej ekipy. No ale to zupełnie inna inszość. Dobrze, e, czego już tak życzyć zupełnie na koniec tej naszej pogaduchy? Znaczy, no poza zdrowiem i żeby synowie zadebiutowali w F C Barcelonie. No to jest oczywiste przecież, nie? Ale <laughs> poza jak gdyby tym spokoju, tak jednak przydałoby się.
Trochę spokoju. Tak, przydałoby się.
Dobrze, proszę Państwa, gościem moim i Państwa Jakub Brawata, ym, genetycznie, dziedzicznie obciążony muzyką, nie miał chłop wyjścia, ym, doktor y, teorii muzyki, y, wykłada na Uniwersytecie Jana Długosza, y, udziela się koncertowo. Jeżeli chcielibyście Państwo mu zrobić przyjemność, y, no to nie ma wyjścia, trzeba przygotować naprawdę dobrą golonkę. A do goloneczki, no to wiadomo, że no, goloneczka bez pewnych płynów się nie obchodzi. Nie będę tutaj wymieniał za bardzo jakich. E, ojciec trójki, także no brawo, bo w dzisiejszych czasach to rzadkość, żeby ktoś miał trójkę dzieciarni w domu. No i, i, i cóż, no kochany, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu bardzo.
I machamy tu. Trzymajcie się, ludziska, pozdrawiamy Was serdecznie.
Dziękujemy.
Pa, pa.